Witka, kochani, życzę wygranej oczywiście na starcie. Będę miał dzisiaj mocno zakatarzony, chorowity głos, bo przeziębienie mnie łapie bardzo mocno. Być może nawet coś więcej, oby mnie nie rozłożyło choróbsko na maksa, bo tęsknię już za moją partnerką najbardziej. Ja te, i za Nintendo Switchem, który został u niej, i za całym moim sprzętem do malowania, który został u niej, ale za nią najbardziej. I nie wiem, co robić w ogóle w życiu. Muszę siedzieć na komputerze i grać w Magica albo w Diablo cztery. Jak wiadomo, Diablo cztery nie ma endgame'u, yy, który i ten brak endgame'u zaczyna się zaraz na początku, więc tym bardziej mnie to smuci. Natomiast omówienie tradycyjne zdołam nagrać, plus jeszcze będę chciał dzisiaj, jak będę na siłach, e, dla Morigala, mm, zrobić podsumowanie nowego setu do Constructed, same rary i mytiki, żeby to było jak najszybciej dla mnie, żebym się jak najbardziej oszczędził. Więc koniec końców takie dwa nagrania mam dzisiaj w planach. To na Morigala pewnie po obróbce Roberta pojawi się jakoś jutro albo pojutrze, natomiast to Insta po nagraniu umieszczę na swoim, e, J T. I zaczynamy standardem, jak to zazwyczaj bywa, Arianne, czyli gość, który, albo babeczka, ciężko mi powiedzieć, to jest takie damsko-męski nickname, yy, który po raz kolejny, wydaje mi się, wygrywa, albo jest bardzo wysoko na turnieju i po raz kolejny robi to Esper Midrange'em. Yy, ten spis, który wraca do korzeni, ucieka od łodzi. Łódź w tym formacie wydaje mi się nawet coraz lepsza, ponieważ, e, absolutnie wszystkie te czarne spisy z mainboardu wywaliły jakikolwiek point removal, który sięgałby właśnie łódkę, więc moim zdaniem to jest właśnie moment, żeby grać w U B, U W i w S P, żeby wrócić do łodzi, ponieważ łódź jest niekontestowalna zasadniczo w Mirrorze, e, absolutnie, i na R B także. R B ma bardzo mało point, e, odpowiedzi versus łódka w aktualnym metagame'ie, więc jeżeli gracie S P R-em, jeżeli gracie tempo U W, tempo U B, polecam wam, e, abuzowanie czterech sztuk łodzi, bo to jest jej czas moim zdaniem na chwilę obecną. E, natomiast spis wracający do korzeni z Wedding Announcement, oczywiście też Wedding Announcement jest bardzo dobry, y, do Mirrora, na Mirror, tak jak wspomniałem wcześniej, natomiast koniec końców Wedding Announcement w ogóle nie współpracuje z łódką, nie? I to jest tak, że możemy grać łódką, która jest bardzo dobra na Mirror, bardzo dobra na playu i możemy grać Wedding Announcement, który jest najlepszą kartą w formacie, więc no balans, prawda? Natomiast naprawdę, jak ktoś wynajdzie spis, w którym łódka i Wedding Announcement w mainie śmigają razem, no to to jest, y, naprawdę abusing do potęgi, y, tego, tego formatu w kolorystyce U W. Koniec końców, reszta spisu mocno tradycyjna, możemy przejść dalej, speedrunować. Yy, Monoredzik. Urabaski w mainie, do tego już dochodzi, że te urabaski w mainie starają się ogrywać, jak zgaduję, mass removal i dużą ilość point removalu. To jest oczywiście niepowtarzalne się źródło zagrożeń, która po turze, e, ludzie uciekają, e, od też mainowej odpowiedzi na artefakty, nie gra się w ogóle Get Lostem, więc nie gra się w ogóle Brainem w formacie, także mainowy Urabrask jak siądzie, a counterspelle są ucinane z większości decklist. Na większość tych tempo strategii łódko Esperów i Atrax, jeżeli nie dobiorą Leyline'a, Urabrask na pewno stanowi problem, więc dlatego też w mainie. Ten spis ma dużo takich losowych kart, po którym po otworzeniu, e, ręki startowej możecie mówić, kurczę, Trochę się tu zadziało R N G, bo mamy bardzo dużo czternaście aż speli do czterech Swiftspearów w tym spisie, te czternaście speli ma sens, ale mamy też cztery Urabraski i możemy otworzyć e, rękę z Urabaskiem z trzema spale z dwoma spaleniami, z Monstrous Rage'em i ta ręka wygląda troszeczkę jak kupsko, można by powiedzieć, nie? I ciężko e, grać w ogóle na nie creature matchup takimi dłońmi, bo nasz removal będzie musiał iść face albo czekać, a nasz Urabrask Forge oczywiście rozkręca się bardzo wolno, więc to nie jest tak, że jak trafimy na matchup z mass removalem z dużą ilością pointu i będziemy liczyć na Urabraska na startowej, to Urabrask sam wygra grę. No bardzo, bardzo, bardzo wątpię, więc koniec końców ten plan z Urabaskiem i coś tam removal cały czas w stronę przeciwnika ma sens, ale oczywiście będzie to obfitował w wiele takich średnich rąk. E, Mam w planie potestować sobie ten spis też na, na arenie, być może nawet dzisiaj wieczorem, jak będzie mi się chciało i będę w stanie e, coś tam postreamować, ale koniec końców nie e, wiążę jakoś przyszłości z dokładnie takim samym spisem jak ten. E, Oda Nielakos, czyli no, Grinder. E, Na, monoredy, na Monoredziku znowu z tym Thundering Rage'u singlowym i Shivan Devastatorem, także jest to spis, który też raz po raz wraca, jeden Feldon, jeden Monstrous Rage, takie singletony, które są takimi roleplayerami, w zależności od tego, w którym momencie je dobierzemy, albo je nienawidzimy, albo kochamy, tak jak to jest w przypadku takich single card. No i cała reszta jest turbo, turbo, turbo standardowa. E, Tsubasa Scat, czyli kot Tsubasy, tego chłopa chyba nie widziałem wcześniej. Znam Tsubasa, ale nie znam Tsubasa Cata na Modo i Tsubasa Scat grał, no, B G Midrange'em. Po raz kolejny deck, który zdecydowanie jak trafia na Monoredy, powinien się cieszyć, acz chyba na Monoredy, aż sobie to spra- sprawdzę. Tsubasa Cat grał na Odyjelakosa albo Max Smitha? Odanie y, Tsubasa Cat na Max Smitha przegrał dwa zero. Czyli na tą wersję z Urabaskiem. Czy miał jakieś odpowiedzi mainowe na Urabraska? Nie. Miał zero odpowiedzi mainowych na Urabraska, poza oczywiście pewnie Boseiju singlowym. I w sideboardzie miał zero odpowiedzi poza dwoma Tear Asunder, które są mocno cringe na Monoreda overall. Więc koniec końców widzicie, spis się nie przygotował i ten Urabrask, e, jestem w stanie powiedzieć, że go po prostu pewnie przejechał, acz należy pamiętać, że Gisa, Glissa jest niesamowicie dobra versus te tokeny e, z Urabraska i jeden do jeden zawsze Urabraska Glissa kontruje, e, plus parę tutaj innych rzeczy typu Preacher robiący tokeny także nie jest złą opcją, acz chyba zaraz, zaraz, chyba tu akurat mają duże, bo te tokeny mają trample. E, tak, więc akurat tokeny jeden na jeden niewiele robią w tym spocie, ale oczywiście znamienite combo w postaci First Strike'a i Death Toucha, <laughs> moje ulubione combo w tej grze, daje radę na wszystko. No oczywiście anty-agro archetyp, jak już wspomniałem, wspominam zawsze, Hamuda, kolejny grinder, zazwyczaj się go spotyka w ligach e, Pauper Classica e, i grał R B e, najlżejszym z R B odmian z Ob Nixilisem. Ob Nixilis w tym spisie mi się nie podoba, ponieważ e, zwłaszcza w tym zestawieniu bez e, tych wróżek za jeden, które bardzo ładnie, które mają za, za trzy mana wy, wywal je z grobu i dobierz kartę. Wydaje mi się, że jak grasz Ob Nixilisem, musisz grać tymi wróżkami w tym spisie, bo one się też bardzo sprawdzały z resztą buildu, są bardzo fajne z Gixem, są bardzo fajne Z Intim. Generalnie mam nową wersję R B Aggro, którą wymyśliłem e, i używam kartę, którą nikt nie gra za jeden mana czarną e, i będę ją też testował na kolejnych streamach. E, natomiast koniec końców na chwilę obecną w tym spisie chociaż ta wróżka jak dla mnie powinna się znaleźć. Jeszcze bardziej low curve. Tutaj gościu poszedł do góry, wywalił te tańsze karty i gra Sheoldredy, gra Underdogi, gra aż trzy Mefidrosy. Na dwadzieścia cztery landy granie dwa Sheoldredy i trzy, e, raf, trzy Drosy to jest super mało. Moim zdaniem zawsze dwadzieścia pięć landów w takim spisie. E, zwłaszcza że jeszcze mamy Geologicala po drodze do tego. Nie, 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 ten spis jest, wydaje mi się, tak jak Hamudę oczywiście jako grindera trzeba szanować na mono, tak ten spis na dwudziestu czterech landach jest mocno przechciwiony. Zawsze grałbym dwadzieścia pięć, zawsze do Ob Nixilisów obniżyłbym nieco, nieco curve'a, więc jest to to chciwe i, i przez to może przegrywać na startowej ręce. Arkani, e, czyli no jakbym miał update'ować mój power ranking e, po tym, co obserwuję ostatnio, co się dzieje na challenge'ach e, nie tylko, e, kto Skyleaf wszedłby do mojego top cztery najmocniejszych two-dropów w formacie. Naprawdę kolejna z tych kart, którą jak widzę obok łodzi, jak gościu mnie zagrywa w drugiej, to mówię, o Jezus. To jest druga po łodzi, albo nawet przed łodzią na chwilę obecną karta, że jak ktoś mi ją zagrywa, obojętnie takim dekiem gram, to mówię, nie, znowu to. To jest właśnie ten ten two-drop i jak macie ten feeling wedding announcementowy, właśnie w tym wypadku hive'owy, to wiecie, że ta karta zasługuje na więcej i tak, aktualnie w moim rankingu e, pnie się do góry. Pnie się do góry absolutnie Hive. E, no, czekajcie, czy ja Hive'a nie zawarłem w moim top? Nawet nie pamiętam, kurczę. Może Hive był już w moim top. Ty! Hive był chyba w moim top cztery. Ej, może teraz gafę popełniłem. Nie wiem, bo wiecie, choroba, choroba mi męci umysł, ale chyba ja już poszedłem krok do przodu, nie? Nie pamiętam, kurczę. Czy Hive był w moim top cztery. Na pewno Sky, Skyleaf, e, to znaczy ten, czy tam, czy tam ten chłopek, e, Skrelew, ja to mówię zawsze Skyleaf, wiecie, ja to, ja to czytam po swojemu, żeby nie było. Oczywiście wiecie, o, co, o jaką kartę chodzi, natomiast jak mnie się ubzdura jakaś nazwa, to już tak będę czytał e, do końca e, świata istnienia tej karty. Natomiast kurczę, nie pamiętam, czy w top cztery był. No zresztą wy oglądacie, wiecie lepiej e, te moje odcinki, to, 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 to wiadomo, jak to jest. Natomiast koniec końców Root Priest, tak, to, to też jest karta, która pnie się do góry w moim rankingu e, power levelowym, już była bardzo wysoko. E, generalnie Root Priest, e, Skrelv e, i to, i ten Hive to są karty, które generalnie bez nich ten deck by oczywiście nawet nie myślał o istnieniu i myślę, że bez którejś z tych kart też by nie istniał. Wszystkie te karty, to, to i to muszą być razem, żeby ten deck był grywalny. Żeby ten deck w ogóle mógł zaistnieć w mecie. Atraxa świetnie, bardzo dobrze zagrał, świetny gracz, na pewno miał dobre rozdania, a standardowy spis, no może nie licząc tych dwóch Wandererów, które się od dłuższego czasu już pojawiają, także raczej standardowy standard, e, ósemeczkę zamyka Monored i to jest ten spis, który ja osobiście na Monoreda najbardziej szanuję, bo jest e, najbardziej taki uniwersalny. Może ten Obliteration Bolt e, powinien być zastąpiony jakimś removalem, który strzela piątkę akurat, E, i e, gra w towarzystwie Frenzy, acz Obliteration Bolt oczywiście jest w stanie na naszym drole od razu w drugiej, dopłaca, w trzeciej dopłacając jeden od tych dwóch mana zabić Rafinię, nie? Z jej wardem. Więc tak jakby Obliteration Bolt ma tą przewagę nad e, removalami zatrzymana versus Rafinha bardzo sporą. I sideboard mocno standardowy. I to było nasze top osiem. Jakby speedrunuję, bo już czuję, że, że, że głos mi, mi zatyka, więc tak jakby staram się mówić wszystko, co trzeba, ale też speedrunować. I przejdziemy do Pauper Challenge, który słyszałem, że e, dwóch polskich zawodników jest w top osiem. I niestety e, oszukali mnie, znaczy nie oszukali mnie, bo tam podobno miał być Iwan i Delfin, albo bez Delfina Iwan. Pozdrawiam cię serdecznie. Nie wiem, nie, jakiego masz nickname'a na Modo, niestety nie znam się na polskich e, progamerach modowych, chyba że masz nicka Kanister, to wtedy cię kojarzę. Więc koniec końców przepraszam cię serdecznie, przyjacielu, ale na pewno w tym top osiem byłeś, tylko niech nie znajdę. Pauper Challenge sześćdziesiąt cztery, dwudziesty ósmy. Czy tu będzie... Jeszcze mam kukaracza, poznam po kukaraczy. Kukaracza, kukaracza, nie ma tutaj kukaraczy. Więc czekajcie, szukamy. To jest był dwudziesty ósmy, więc musimy znaleźć dwudziesty siódmy, jak zgaduję, nie? Była sobota. dwudziesty siódmy e, i zobaczymy, czy tu jest kukaracza. Jak będzie kukaracza, to jest ten. E, Czacza, przepraszam. Czacza i generalnie możemy zgadywać Jahakara, czy to jest Polak średnio. Blister to może być, Ritual Sinkhole to może być, Eka Baronen to może być, Luffy na pewno nie jest Polakiem, Luffy jest one trickiem Awki, więc jak zgaduję, wygrał całość. Tak, wygrał całość. I koniec końców Kasa wygląda mi na Polaka, więc Iwan jest pewnie Kasą, jak zgaduję, a Czacza jest kukaraczą, nie? Więc tak to wygląda. Czekajcie, jeszcze sobie powiększę i lecimy, nie śpimy. Luffy e, grał tym najbardziej chciwym, tak, najbardziej ści-, nie, nie najbardziej chciwa, bo zrezygnował e, z serpentów, więc nie jest to najbardziej chciwa. To jest kurde spis, na który patrzę, to mówię, no właściwie ciężko byłoby mi to zbudować lepiej. To jest, może poza dwoma Tithing Blade'ami, które bym chciał, to generalnie ca... nie chciałbym trzech Rebuke'ów, to na pewno. Rebuke'ów grałbym jeden dwa. Mainowe. Wydaje mi się. Cała reszta podoba mi się bardzo. Trzy Kraklany. To jest, to jest generalnie ten taki kontrolna odmiana e, Affinity, którą ja zawsze gram, więc no ten spis podoba mi się niesamowicie. E, Hoverguard. Być może splitnąłbym dwa dwa z Kenku. Kenku lubię za bardzo, żeby nie grać, acz Kenku lubiłem bardzo i bardziej, jak był ten spis e, z Galvanic Blastami i dochodził ten plan Berna. Zresztą jak widzieliście, przekładał mój future match ze spotka, też na tym kanale e, omówiony, to widzieliście, jak Kenku z Galvanikiem przy takiej, z takim niby sztucznym control gameplayu nagle potrafi zburstować grę. I bardzo mi się to podobało w tamtym spisie, natomiast teraz Galvanic Blasty ucięto do zera i też w tym formacie jestem skory grać e, przy właś-, zwłaszcza absencji e, Monastery e, Swiftspeara zero Galvanic Blastów, e, więc koniec końców przy braku tej karty wydaje mi się, że absolutnie ten zawodnik nieco traci Kenku, nie? Nie masz takiego burst planu z góry, acz wciąż te trzy trzy niezniszczalne tokeny na większość matchupów, jeżeli traficie w best e, Journey to Nowhere mety, e, właśnie tym Kenku, to wydaje mi się, że jest wspaniałą kartą. Także wciąż chyba grałbym dwa dwa splitem, ale e, Sombera Bez sombrero, bez sombrero, szanuję, jakby na to nie patrzeć. Reszta spisu tradycyjna, trzy goryle. Może grałbym dwa i cztery kasty. Kasta szanuję za bardzo. Kasta też bardzo lubię jakieś takie matchupy typu Caw-Blade. Ale no reszta... Czwarty Krark-Clan w ogóle, sam sobie oplułem monitor, czekajcie. Czwarty Krark-Clan w sideboardzie, <laughs> ojej. Uwielbiam chłopa, uwielbiam ten spis, wszystko mi się tu podoba. Krark-Clan to jest moja ulubiona karta w Pauper Classicu. Jest to jakby... Cztery Krark-Clany to jest dla mnie wciąż za mało, <laughs> że tak powiem. Yakahara, drugie miejsce e, i mamy tutaj koty, jakiejś takiej przedziwnej odmianie, kot Berna? Tak, to jest jakiś taki kotobern. Ale dziwny spis. O, będzie, będzie kicha urwie ryja? Czekajcie. O, wysmarka się od razu, czekać. O, o, wspaniale się teraz poczułem. Wysmarkał, kichnął. Może jeszcze chwilę posiedzieć. Dobra. I koniec końców, skoro mi nie urwało ryja i możemy kontynuować, to wydaje mi się, że to jest taka przedziwna hybryda. Chain Lightning w ogóle też w tym spisie. Kurde, to na pewno jest Japończyk, to nie może nie być Japończyk, tylko Japończycy grają takimi dekami. Bugler w ogóle value jeszcze z Rafinha value, ale ciekawy spis. To jest taki niby Boros value, ale kurczę podparty Burnem? Podparty kurczę pakietem Squadron Hawk Scottem? Co to jest za deck? Ale fajny, ty. Muszę tego zapisać i może go, jak kiedyś będę coś gdzieś... Guardian tu jest jeszcze! To co po prostu Boros Gate'y? Co Boros Gate'y? Okej. Boros Gate'y, dobra. Rzadko spotykany spis. Akurat na Boros Gate'y grałem na moim Future Meczu ze spotka, prawda? Z tego co pamiętam. Więc ten spis jest dość, dość e, rzadki generalnie i deck. W takiej zwłaszcza Bernie odmianie. Bardzo ciekawy spis. Niewiele więcej mogę o nim powiedzieć. Trzeba było po nim pograć, zobaczyć. Trochę value, trochę aggro, e, trochę tego, trochę tamtego. Połączenie paru archetypów zasadniczo. Fajne. E, Ritual Sinkhole na trzecim miejscu. Entem gra. I oczywiście ten mój ulubiony deck, którym ja osobiście nigdy bym nie grał, na stormowaniu się po prostu, taki spadkobierca Empty the Warrens, jak zgaduję. Jak ktoś lubił Empty the Warrens deki, generalnie storm deki z wiewiórkami, to zostało mu coś takiego w formacie. Jeżeli ktoś lubuje się w takim gameplayu, ja osobiście nie. Taki wolny grind, Storm czterdzieści, zobaczymy, co się stanie. Zazwyczaj staje się oczywiście wtedy insta koniec gry. Grave Trial, czwarte miejsce i mamy tutaj standardowy już przy braku Monastery Swiftspeara spis e, Kuldothy Burna, bardziej Kuldothy aggro, idącego super szeroko, bo Burn z Burna to już niewiele zostało. No, core karty oczywiście zostały z tego Burn pakietu, ale ten deck po prostu bardzo często będzie chciał pójść szeroko i boom, e, wielkie zrobić za pośrednictwem goblinów. To jest taką, to są po prostu Burn gobliny, jakby na to nie spojrzeć.
Kasa, czyli jak zgaduję, <laughs> o Jezus, przyjacielu, ja, o Jezus, żebyś tylko nie był Polakiem, chyba jesteś Polakiem, co, dlaczego grasz takim deckiem? Jak nas sparuje na żywo, kiedyś w jakimś turnieju poważnym, to możesz mnie teraz wyśmiać albo coś. I powiedzieć, ha, mam cię, widzisz, trzeba było poczytać, jakie karty mam w tej talii. Nie będę czytał, nie będę czytał już. Po prostu zabiję cię, zanim postawisz Storma, prawda? Chyba że będę miał Grixis Affinity, kurde, to Kraklanem ciężko to będzie wygrindować. Koniec końców oczywiście im wolniejsza strategia, tym bardziej ten deck na niej, na niej żeruje. Ewidentnie. Plus oczywiście możecie się odpowiednio dobrze zakręcić też na aggro. Mamy tutaj Fogging i moment spisa, więc ciężko powiedzieć, że na takie e, szeroko idące e, deki, jak White Weenie, jak Gobliny z mniejszą ilością burna, ten deck także nie ma decent matchupu. Wydaje mi się, że, że potrafi mieć absolutnie po dobraniu odpowiedniej, e, po dobraniu odpowiednich zabawek, nie? Także tak to wygląda. E, po raz kolejny dwa takie stormy w top osiem. Ciekawe założenie. Ciekawe, czy będzie grał Czacza, zaraz zobaczymy. E, kolejny Boros, e, tfu, kolejny Goblin Aggro. Nie ma za bardzo co do dodania. Blister na siódmym miejscu. A, i Czacza będzie zamykał top osiem. Bardzo nieładnie, to jest tak na granicę. No, wybaczam cię oczywiście. Blister czterdzieści siedem e, grał sobie W B Value, czyli jeden z tych deków, które też osobiście dla siebie brałbym pod uwagę w tym formacie do grania aktualnym. Jak widzę cztery Tithing Blade'y, to jestem na tak, acz polski meta na żywo, e, z tego co widziałem i widuję już od dwóch takich większych turniejów, w których brałem udział, e, od momentu w ogóle pojawienia się archetypu Terror, akurat terrorów za dużo w P L nie ma, za dużo terror graczy, więc te cztery Tithing Blade'y mogą być takim troszeczkę strzałem w kolano, jak traficie zły metagame. Absolutnie, acz wciąż no Blade z Kor Skyfisherem, z Glint Hawkiem to jest takie dobre combo, że no ciężko przejść obok tego obojętnie. Nawet w teorii na metę, w które to nie trafia tak dziesięć na dziesięć, nie? To wciąż jest bardzo, bardzo dobre. No i Czacza, zwany przeze mnie Kukaracza, grał sobie też jakimś skomplikowanym, czy możecie grać jakimś normalnym deckiem? Co to w ogóle jest, chłopie? Tamten chłop grał Stormem, to są ludzie, którzy grają chyba cały czas w P V C Pauper Classica i wymyślają, jak to komuś zepsuć życie, nie? Ja teraz muszę czytać, on ma nawet kurde Ancient Deny w tym. Nie, no to jest jakiś, to są jakieś one tricki tego formatu, nie mają co robić w życiu. Hopeless Nightmare to jest karta, którą nieraz spotykałem już na swojej drodze. To jest chyba Hopeless, chyba gra też w tym spisie, nie? Grywał, widziałem, tak, gry, grywa, grywa. Hopeless Nightmare bardzo mi się podoba, z Kor Skyfisherem, Ultimate Value oczywiście. Jeszcze inicjatywy troszeczkę, czy tam Monarcha bardziej w tym wypadku, chociaż Troll od Khazad-dûm też adnotacja bardzo potężna, Singleton taki, taki tak zwany Silver Bullet, jak ja to zwykłem nazywać w takich listach. Lubię takie duże krowy, które czasem po prostu, jak, jak nie potrzeba, to są słabcy kligiem, a jak potrzeba, to po prostu jest sześć pięć, wygram grę.
odpowiednim sytuacji top deckowania, więc bardzo lubię takie singleton karty. Popieram w stu procent granie w takim midrange'u, czymś takim. E, singlowe Fumesy też może wygrać grę z kapelusza, Prismatic Strandsy, może być setupowane, po prostu czekać na grobie na właściwy moment, też mi się podoba. Lubię taki pakiet singletonów, zwłaszcza że można go zrzucić w tym wypadku, jakoś tam zdiscardować, znaczy może nie do końca zdiscardować, ale po prostu setupować, bo ten akurat draw discardu za bardzo nie ma, ale po prostu setupować, żeby sobie leżał na grobie na właściwy moment, a dużo chłopków tu jest biały, żeby go odpalić bardzo łatwo z flashbacka. E, Wellspring Lembas, Blade e, Trail, czyli oczywiście Ultimate Value pod Glinta i Kor Skyfishera. Fajny spis, taki kurczę W B, który idzie jeszcze krok dalej niż tradycyjne W B, więc podoba mi się ten spis. On jest taki jeszcze bardziej przemyślany i dopracowany. Wydaje mi się, że po prostu e, Czacza wziął stokowy spis e, w stylu właśnie tego. Gościu po prostu robił copy-pastę, a e, Czacza Kukaracza po prostu e, nad tym spisem posiedział, potestował go i doszedł do własnych, być może słusznych wniosków, nie? Bo spis wydaje mi się taki po prostu znacznie głębszy. Znacznie głębszy, znacznie bardziej zbudowany też pod e, kierowcę. Co się chwali. Także gratki dla dwóch polskich zawodników za zajęcie top osiem challenge'u, oczywiście. I y, raz jeszcze trzeba powiedzieć, że e, no, chciałoby się, żeby każdy format miał takie top osiem tydzień po tygodniu. Niektóre deki się powtarzają, niektóre deki może wam się mogą wydać, kurczę, to nie dla mnie, ale koniec końców jest różnorodnie, jakby na to nie patrzeć. Chociaż powtarzają się archetypy w tym top osiem, bo jest top dwa, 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 jeden, jeden, to koniec końców nawet w obrębie tych archetypów w decklistach są e, takie zawi zawi zawirowania bardzo mocne, plus te dwa stormy to nie jest składnik e, top osiem challenge zazwyczaj, no i ten spis jest bardzo zone-trickowany, jeśli chodzi o builda, e, i ten spis też jest bardzo mocno zone-trickowany, jeśli chodzi o builda, natomiast no, akurat Luffy e, to jest gość, który gra zasadniczo tylko Affinity. Jeżeli wie, że, że ten deck jest dobrze pozycjonowany, to, to ten chłop zawsze gra tylko Affinity, z tego co śledzę od challenge, challenge od dłuższego czasu i tym się raczej będę też w przyszłości, zwłaszcza na moim J T, z tygodnia na tydzień zajmował. Yy, więc zobaczymy, ile jeszcze razy wypowiem jego nickname'a. Wydaje mi się, że około, nie wiem, około stu do dwustu. W zależności od tego, jak długo będzie mi się chciało prowadzić yy, ten motyw YouTube'owy. Dobra, to tyle. dwadzieścia jeden minutek, to i tak kurczę za długo. Yy, Idę się położyć, troszeczkę jeszcze zażyć, że tak powiem, odpoczynku i jak wrócę na kompa po przerwie, to postaram się nagrać jeszcze właśnie na Morigala analizę pod kątem, no, analizę nowego setu pod kątem grywalności w Constructed, ale nie typu Pauper, bo commony i uncommony to nie jest coś, czym się w tym odcinku będę zajmował, bo trwałoby to zdecydowanie za długo, mogę zbyt szybko stracić głos i, i, i welę i, i ciężko mi się będzie mówiło na siłę, jeżeli odcinek będzie trwał za długo, więc będę chciał też e, zrobić to w formie speedrunu. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach i miłej gry w każdym z tych dwóch na chwilę obecną nie najgorzej wyglądających formatów. Siemka.